Amazon stworzył darmową platformę Amazon Ignite. Witam, z tej strony Mariusz. Dzisiaj chciałbym Ci trochę opowiedzieć o nowej platformie Amazon Ignite. Może już nie takiej nowej, bo ona już jest dostępna od około 2 miesięcy, może troszkę mniej. Aczkolwiek po prostu wcześniej mało było o niej słychać, nikt za bardzo nie wiedział, o co tam dokładnie chodzi. Amazon jedynie wstawiał swoje filmiki takie instruktażowe, pokazujące, co tam można wstawiać, w jaki sposób tam można zarabiać. Aczkolwiek już teraz jest to troszkę takie przejrzyste i można sobie zobaczyć, jakie są te produkty już wystawione i jak ludzie zarabiają. Jedynym minusem na ten moment, w sumie najważniejszym dla nas, jest brak możliwości rejestracji spoza granic USA. Jest to olbrzymi jak na ten moment oczywiście minus, bo tak naprawdę deklasuje tą platformę w tym momencie na inne rynki, aczkolwiek to na pewno się zmieni i prawdopodobnie Amazon Ignite będzie tak dostępny jak Amazon KDP, ponieważ to są bardzo zbliżone platformy, jednak w przypadku Amazon Ignite tam są i będą produkty głównie związane takie jak z gierkami różnymi, czym jeszcze na przykład, czymś związanym dla dzieci, puzzle jakieś, nauczanie, no po prostu tak jakby taka mała szkoła, o, <laughs> coś takiego. I tak to tam wygląda. W większości produkty są dla dzieci, jak nie wszystkie w sumie nawet, aby pomagać w rozwoju dziecka, nauczaniu matematyki. No jest naprawdę sporo już tych kategorii tam i sporo tych produktów można wstawiać i zarabiać zupełnie praktycznie tworząc w domu, tak jak w przypadku Amazona KDP, gdy tworzymy produkty low content, to często te produkty po prostu nadawałyby się do platformy Amazon Ignite. I może w przyszłości tak będzie, że Amazon zrezygnuje całkiem, zablokuje na KDP produkty no low content, aby one były po prostu wstawiane poprzez Amazon Ignite, a KDP będzie jako po prostu tworzenie, to do czego było stworzone, do tworzenia e-booków i do tworzenia książek papierowych. I wtedy się troszkę to KDP oczyści z tych zbędnych rzeczy tak naprawdę i może to wszystko się przeniesie na Amazon Ignite. Nie wiem, jak będzie, to są moje domysły, może być zupełnie inaczej. Teraz zapraszam Cię na ekran komputera i pokażę Ci, jakie to są te produkty i jak wygląda w ogóle platforma Amazon Ignite do momentu, do którego możemy po prostu wejść i zobaczyć.
Tak jak widzisz, tu jest ta platforma Amazon Ignite i tu jest sam ten opis Sell Your K-12 Digital Educational Resources, czyli takie właśnie digitalne, edukacyjne materiały. I tu jak sobie wejdziesz na tą stronę, to nawet masz filmik instruktażowy od Amazona i tutaj opis. Docieraj do milionów. Rejestracja na tym serwisie jest za darmo, więc możesz publikować zupełnie za darmo. Zgarniasz 70% royalty, czyli tak jak w przypadku KDP. I przy produktach poniżej 2,99 oni zabierają 30 centów za każdą transakcję. A jeśli jest powyżej, no to tylko to dostajesz całe te 70%. Więc no jest wszystko jasno przedstawione, wszystko jest fajnie na tym. I teraz Ci pokażę, jak te produkty wyglądają, bo tutaj trzeba po prostu wejść w ten odpowiedni dział Digital Educational Resources. Więc jak widzisz, tutaj są te wszystkie produkty, które na ten moment są publikowane. I masz w kategoriach, no jest trochę tych kategorii, prawdopodobnie jeszcze są podkategorie. Jak to Amazon, tak. I tu masz dodatkowo jakieś podkategorie, ale możemy w jakiekolwiek wejść. Jak widzisz, tutaj na razie jest tak naprawdę mało tych produktów i te produkty nie wyglądają niektóre, jakby były super stworzone. Tak jak no tutaj na przykład Counting Vegetables. No zobaczmy na większym tym. No wygląda to no przeciętnie po prostu. I jak widzisz, jest to wstawione w ten sposób. Kosztuje 2,99 i jest w formacie PDF. I jeśli chcesz na przykład to pobrać, klikasz sobie i pobierasz taką tą i na przykład możesz wydrukować u siebie na komputerze, przez drukarkę i korzystać z tego. I tu wracając do tego, no jest naprawdę dużo, są różne, czy to liczenie, czy to puzzle jakieś, coś związanego z zimą, Activities for Winter, no to tu masz takie jakieś aktywności. No tych produktów coraz więcej tworzą. No na razie, tak jak mówiłem, tutaj nawet masz jakichś autorów tych rzeczy. Na razie niestety no my nie możemy się zarejestrować. Ja próbowałem dołączyć poprzez invitation, zarejestrowałem się, wypełniłem wszystkie dane, wypełniłem też, że oczywiście jestem podatnikiem w Polsce. Aczkolwiek no to już było jakieś półtora miesiąca temu i nie było na razie od nich odzewu. Prawdopodobnie dopiero ten request zostanie zaakceptowany, jeśli oni wyjdą poza USA. A no, na ten moment to no niestety no nie da się. I teraz otworzę Ci ten filmik tutaj jeszcze.
If you're a K through 12 educator making your own teaching resources, we'd like to introduce you to Amazon Ignite. Amazon Ignite is free to join and helps you enrich the lives of more students. By selling your resources on Amazon.com, your work can be discovered by millions of teachers and parents. Amazon Ignite is easy to use because it was built listening to educators like you. It only takes minutes to submit your digital resource, and it will be discoverable on Amazon.com within 2 business days. Whether you design lesson plans, learning centers, literacy units, or other kinds of digital teaching resources, you can earn money for work you're already doing. Suddenly, your big idea can have a big impact. Reach far beyond the walls of your classroom with Amazon Ignite. Get started today at ignite.amazon.com.
Więc widzisz, takie przedstawione w ten sposób. No, warto to kontrolować i jeśli wyjdzie ten portal, możliwość rejestracji i publikowania produktów poza USA, no to warto być wtedy w tej czołówce, żeby zacząć tam publikować, bo jeśli masz już doświadczenie na KDP, to będzie to łatwy sposób, żeby wejść szybko w tą platformę i zacząć zarabiać, dodatkowo oczywiście, bo być może głównie, tak jak mówiłem wcześniej, Amazon Ignite przejmie wszystkie produkty low content, no content i na KDP zostanie tylko właśnie jedynie publikowanie e-booków i paperbacków, czyli po prostu książek. Ale no tak jak mówiłem, to są tylko moje domysły, to jest tylko moje zdanie, więc no nie sugeruj się tym, bo może wcale nie będzie tak, może nadal wszystko zostanie tak jak było i na Ignite będzie oddzielną całkowicie platformą, tak jak i KDP. Więc to się okaże z czasem. Jak na razie nie ma żadnej informacji, kiedy Ignite wyjdzie poza USA, a przynajmniej ja takiej informacji nie znalazłem na ten moment. Jednak jeśli Ty możesz poszukać, to daj znać w komentarzu, jeśli coś wiesz bardziej o tym Amazon Ignite. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to proszę Cię, zostaw łapkę w górę, daj właśnie jakiś komentarz i kliknij w przycisk subskrybuj, aby nie ominąć moich nowych filmików, które staram się dodawać przynajmniej 2 razy w tygodniu. I dzięki za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam, cześć.